Absurd kampanii wyborczej? Żona Budki całuje baner Trzaskowskiego. Niecodzienne nagranie w kampanii wyborczej. Borys Budka, europoseł Platformy Obywatelskiej, zaskoczył opinię publiczną, publikując nietypowe nagranie. Na filmie, który opublikował w mediach społecznościowych, jego żona całuje baner wyborczy Rafała Trzaskowskiego, co wywołało lawinę komentarzy. Wideo miało być humorystycznym wsparciem dla kampanii Trzaskowskiego, jednak wielu uznało je za przesadzone i wręcz absurdalne. Trzaskamy banery dla Rafała. Filmik opatrzony opisem "W ten weekend trzaskamy banery dla Rafała. Ale pamiętajcie, by mieć w tym umiar", przedstawia żonę Budki zawieszającą plakat wyborczy na płocie. W pewnym momencie podchodzi ona do baneru z wizerunkiem Trzaskowskiego, wygładza go, a następnie całuje. Budka, widoczny w tle, żartobliwie komentuje gest, mówiąc, no nie za dużo. Polityczne przesłanie czy przesada? Nagranie szybko podzieliło opinię publiczną. Zwolennicy uznali je za sympatyczny i lekki akcent w napiętej kampanii wyborczej. Krytycy natomiast zarzucili Budce brak powagi i próbę odwracania uwagi od istotnych tematów politycznych. W konserwatywnych środowiskach gest został odebrany jako nieodpowiedni i przesadnie teatralny. Reakcje społeczne i polityczne. Publikacja nagrania wywołała burzliwą dyskusję w mediach społecznościowych. Niektórzy internauci pytają, czy takie zachowanie przystoi politykowi, który aspiruje do poważnych funkcji publicznych. Pojawiły się również głosy, że tego typu działania mogą szkodzić wizerunkowi Rafała Trzaskowskiego, odwracając uwagę od jego programu wyborczego. Podsumowanie. Nagranie Borysa Budki z udziałem jego żony i baneru wyborczego Rafała Trzaskowskiego to przykład, jak w kampanii wyborczej można przekroczyć granicę między humorem a absurdem. Choć intencje mogły być dobre, efekt końcowy wzbudził więcej kontrowersji niż sympatii. Czy takie działania pomagają w kampanii, czy raczej szkodzą jej powadze? Wnioski. W kampaniach wyborczych warto pamiętać o umiarze, by unikać efektu odwrotnego do zamierzonego. Politycy powinni zastanowić się, czy ich działania nie odwracają uwagi od istotnych tematów. Społeczeństwo coraz częściej oczekuje od polityków autentyczności i powagi, szczególnie w trudnych czasach. Ciekawostki. Gest żony Budki szybko stał się jednym z najczęściej komentowanych wydarzeń kampanii wyborczej. Podobne nietypowe akcje w przeszłości często przyciągały uwagę, ale nie zawsze przekładały się na wzrost poparcia. Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.